Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Państwo, za kilkanaście minut będziemy głosowali nad immunitetem jednego z parlamentarzystów, pana posła Michała Wosia. Myślę, że żaden przyzwoity człowiek nie przyłoży ręki do tego, żeby zdejmować mu immunitet. On jest człowiekiem niewinnym. Podjął decyzję na podstawie ustawy, przepisu, który tutaj został uchwalony kilka lat temu. Potwierdziło to również tą legalność działań opinie wybitnych polskich profesorów. Nie wiem, czy pan marszałek wie, że do wniosku nie dołączono opinii z Najwyższej Izby Kontroli, z której wynika, że minister Michał Woś podjął działania legalne. Chcę powiedzieć także, że nie uzyskał żadnej korzyści majątkowej, żadnej korzyści osobistej. Przelano pieniądze z jednej instytucji państwowej do drugiej. Państwo nic na tym nie straciło. Chciałbym także prosić pana marszałka, bo to jest ważne, panie pośle. Panie marszałku, czy pan wie, że posłowie nie mieli możliwości zapoznać się z aktami sprawy prokuratorskiej? Przecież to jest haniebna sprawa. Michał Woś jest człowiekiem niewinnym. Za kilka lat, jeżeli przejmiemy władzę, a tak będzie, wskażę panią, pana, żebyście stanęli przed sądem, żebyście bronić przez.
Dziękuję bardzo, panie pośle.